Kontynuujemy pracę nad naszym starym zdjęciem. Mamy już oczyszczone wszelkie poważne niedoskonałości. Teraz przyjrzyjmy się temu zdjęciu, co jeszcze mu brakuje. Jeżeli spojrzymy na to zdjęcie z bliska, to zobaczymy przede wszystkim, że ono jest dość mocno zaszumione. Następną rzeczą, którą moglibyśmy chcieć poprawić, jest kontrast. Jeżeli spojrzymy na twarz tego pana, to być może wypadałoby tutaj dodać troszeczkę kontrastu, tak żeby była ona nieco żywsza. Można by też to zdjęcie wyostrzyć i przydałoby się według mnie jeszcze delikatne zabarwienie, na przykład kolor sepii. Wtedy to zdjęcie będzie milsze dla oka, będzie lepiej odbierane. No więc zacznijmy pracę. Ja najpierw wejdę w menu Filtr, Szum i tutaj redukcja szumu. Intensywność ustawmy na początku na maksa, na wartość dziesięć. Według mnie jest to zbyt duża intensywność. Rzeczywiście zdjęcie jest bardzo ładnie wygładzone, ale niepotrzebnie aż tak bardzo. Wróćmy tutaj nieco w dół. Na przykład do wartości cztery. Całą resztę suwaków pozostawmy tutaj na zero. Nie potrzebujemy tutaj ani szczegółów, ani wyostrzania z takiego poziomu. Zatwierdzamy i nasze zdjęcie stało się znacznie gładsze. Kolejną rzeczą, którą tutaj zrobię, będzie wyostrzenie tego zdjęcia. Wchodzę w menu Filtr, wyostrzanie i stąd wybiorę maska wyostrzająca. Tutaj próg musimy ustawić na nieco wyższy, ponieważ mamy elementy, których nie chcielibyśmy wyostrzać, takie jak drobne plamki. Wartość tego wyostrzenia ustawmy na początku na bardzo wysoką i promień w okolicy jednego piksela. Teraz zmniejszmy tę wartość. Na przykład tak. Spójrzmy, jak to wyglądało przed wyostrzeniem. Może jeszcze troszeczkę. I widać tutaj oczy, usta, krawat i wszelkie krawędzie stały się znacznie bardziej ostre. Zatwierdzamy. Kolejną rzeczą, którą bym zrobił z tym zdjęciem, żeby je nieco urozmaicić, nieco poprawić jego wygląd, byłoby dodanie lekkiej winiety. Chciałbym tutaj, żeby głównie centralna część tego zdjęcia zwracała uwagę, a okolice, czyli wszelkie brzegi, żeby były nieco zaciemnione. Żeby to zrobić, ja wykorzystam filtr. Wchodzę do menu filtr, zniekształcanie i tutaj korekcja obiektywu. Wyłączę siatkę. Klikam w tym miejscu, żeby zniknęła ta siatka, która w tym momencie nie jest mi do niczego potrzebna. I tutaj suwakami winieta ustawię winietę. W tym momencie winietę chcę wykonać w tą stronę, czyli zaciemnić narożniki. Przesunę się z tym suwakiem maksymalnie w lewo i jeszcze możemy pomanipulować punktem środkowym.
Możemy go zwęzić lub rozszerzyć. Ja bym chciał, żeby cała postać była ujęta tutaj w tym jasnym świetle, także ustawmy to na przykład na taką wartość i zatwierdzamy. Kolejną rzeczą, którą tutaj wykonam, będzie poprawa kontrastu, ale zrobię to za pomocą funkcji automatycznej. Nie chcę tutaj nic dostrajać, chcę, żeby po prostu był ustawiony maksymalnie dobry kontrast. Wchodzę w menu obraz i tutaj autokontrast. I widzimy już, że kontrast tego zdjęcia nieco się poprawił. Twarz delikatnie się rozjaśniła. Ostatnią rzeczą, o której mówiłem, będzie nadanie temu zdjęciu zabarwienia. Żeby to zrobić, skorzystam tutaj z warstwy dopasowania. Wchodzę tutaj w zakładkę, czy też w panel dopasowań. Stąd wybieram barwa nasycenie i tutaj przyjrzę się ustawieniom predefiniowanym. Tu jest lista tych ustawień. Mamy tutaj między innymi cyjanotypię, a także sepię. Wybieramy sepię. Ustawienie jest automatycznie wykonane. Barwa, nasycenie i jasność. I tutaj możemy jeszcze suwakiem nasycenie regulować, czy chcemy mieć silniejszy efekt tej sepii, czy delikatniejszy. Ja będę chciał mieć ten efekt bardzo delikatny, na przykład taki i gotowe. Spójrzmy teraz, jak to zdjęcie wyglądało przed naszymi zmianami. Ja użyję tutaj palety historii. Klikam w tym miejscu. Przełączę się tutaj na stare zdjęcie, na zdjęcie pierwotne, od którego zaczynaliśmy pracę. A następnie, korzystając z kombinacji klawiszy kontrol Z, wrócę do zdjęcia ostatecznego. I jeszcze raz zdjęcie pierwotne i zdjęcie po wszystkich naszych korektach.